Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na film ze spełnienia mojego marzenia. Rok temu byłam na tym evencie i powiedziałam sobie, ja tutaj za rok zagram. I słuchajcie, to się wydarzyło. A w momencie, kiedy to mówiłam, byłam dopiero, no nawet nie w połowie tworzenia mojej płyty. A teraz już stworzyłam płytę, wyjechałam w trasę koncertową i zagram na tym konkretnym wydarzeniu. Oczywiście wszystko Wam będę relacjonować. Na tym wydarzeniu będę grała również na tej samej scenie, co m.in. Sobel, Nita i JanekRapowanie. Także zaczynamy przygotowania i relacje z tego eventu. Jak wiecie, na trasę koncertową zakupiłam dla tancerzy różne stroje sceniczne, żeby też mogli się w trakcie przebierać itd., itd. Niecały tydzień temu, słuchajcie, okazało się, że oddałam rzeczy do pralni i zostały zniszczone wszystkie rzeczy do tancerzy, więc musieliśmy w tydzień szukać po stronach, czekać na przesyłki, zamawiać, nawet nie cały tydzień, dosłownie w 4 dni to wszystko zorganizowaliśmy i dzisiaj przyszła paczka. Dzień przed koncertem przyszła paczka ze wszystkimi strojami dla tancerzy. Właśnie będą teraz mierzyć, czy są na nich dobre, więc no jestem dobrej myśli i nic mnie nie zatrzyma, proszę Państwa, nic mnie nie zatrzyma, nawet takie właśnie wybryki.
Mieliśmy paski też.
To najwyżej dzisiaj po prostu spróbujemy znaleźć takie srebrne paski.
Spoko. Dla mnie nie ma problemu. A nawet jak się nie znajdą, to ja wezmę sznurówkę, przywiążę sobie tak, że jest okej.
Tak.
Tak?
No to się ogarnie.
Cisza w wielkim mieście, 47. piętro, mamy siebie. Znikniemy tu, nas nikt nie znajdzie. Nie ma słów, one już za nami. Mamy moc, nie czujemy granic. Znikniemy tu, nas nikt nie znajdzie.
A po próbie z tancerzami udałam się do hotelu Torino, żeby razem z Marisą i Kubą pracować nad kolejnymi utworami. To jest coś, co ja naprawdę uwielbiam. I w ten dzień udało się nam dokończyć całą nową piosenkę i bardzo się cieszę, ponieważ już ta piosenka chodziła mi non-stop w mojej głowie i cieszę się, że finalnie nagraliśmy wszystkie wokale. Ki, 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 ki. Ale ja w ogóle mega czuję tą piosenkę. Przez to, że właśnie wiesz, tak wszystko jest na świeżo, że ten tekst wspólnie też pisałyśmy, że tak cała byłam tutaj od samego początku, to tak jakoś wszystko tak do mnie trafia mega mocno.
No to ja się mega cieszę, to jest dla mnie najważniejsze.
Coś źle?
Nie, no dobrze właśnie, ale się zdziwiłam.
Dobrze?
Jeszcze więcej tlenu na warknięciu.
Spoko. Patrz, jak to zaśpiewałaś, się to zaśpiewałaś.
No.
Tak? Jestem nienaturalna.
Będą ci po tej piosence pisać, że ktoś to za ciebie zaśpiewał.
No ja też tak myślę.
Bo jakby tak ci dobrze idzie, że
No.
Tak?
no.
AI WERSOW. Naprawdę mi się bardzo podoba to.
Następnego dnia z samego rana pojechałam na urodzinową sesję zdjęciową.
Make-up gotowy i zaczynamy robić zdjęcia urodzinowe. Teraz już kończę 28 lat. Niesamowite, nie mam pojęcia, kiedy to minęło, ale uważam, że 28 to jest taki fajny wiek. Bardzo się cieszę. Widziałam też bardzo dużo komentarzy, że wyglądam, jakbym miała 40 lat, więc możemy w sumie śmiało powiedzieć, że obchodzę dzisiaj swoje 40 urodziny.
Yeah, I need it from you. Got my hands on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy. Sweet, yeah, I need it from you. Got my hands on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy. Oh, what a rush each time you catch me. Chasing after the way you love.
Mamy to, słuchajcie, zrobiliśmy nie dość, że zdjęcia urodzinowe, to jeszcze tam zrobiliśmy fotki właśnie w takim outficie, takim luźnych jeansach. Bardzo, bardzo fajnie rozpoczęty dzień, a to dopiero początek, bo zaraz zbieram się na próbę przed koncertem, przed wydarzeniem Maybelline New York Music Stories. Chodźcie razem ze mną, sprawdzimy, jak to wszystko wygląda od kuchni. Cześć!
Uwaga, uwaga, uwaga.
O, macie koszuleczki?
Tak.
O, super!
Tutaj do... Tak, tak. Dobra, 3, 4.
Cześć!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Hej.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
A to Werka! Dziękuję serdecznie, dziękuję.
Proszę bardzo.
Jezu, ale miło, dzięki wielkie. A ja jeszcze dzisiaj nie mam urodzin, ja mam za 2 dni.
Pamiąteczka.
Takie, no wiemy, wiemy, ale już tak daliśmy wcześniej.
Super.
I takie wspomnienia zrobiliśmy ci tutaj, żebyś miała wszystko w jednym miejscu, takie ładne zdjęcia.
O. Ekstra, dziękuję bardzo, fajny pomysł. Dziękuję. Dzięki, to jeszcze raz was uściskam. Dziękuję bardzo. A, że ja mam kamper, tak. Przyczepę mam swoją, ale to... Hello. Ej, zarąbiście, jak normalnie na prawdziwych koncertach takich.
Sekundka jest.
Ej, muszę zrobić rozgrzewkę wokalną, teraz to ja czuję presję.
Mam od Dawidka nowe słuchaweczki dla ciebie. Od lewy.
O, dobra.
Możemy se założyć.
O Jezus, no.
O. I jest komfort.
Ej, dobra, no jest totalna różnica.
Teraz możesz tańczyć w tym, skakać i ci nie wypadnie, nie ma szans.
Tak. O Jezu, ale super. Ale czuję, że mam wygłuszone.
No.
Nie, no to jest już profeska.
Także myślę, że to już będziesz miała komfort i nie będziesz się już stresować tym, że wypadnie czy coś, nie?
Tak. Super, super, super.
Dobra, czyli co, jest super, ja je biorę, założymy je na start, w razie czego mam też te stare, ale myślę, że już teraz tych nie będzie potrzeba, tych będzie już super.
Tak. Nie, no co ty, to te?
O, cześć.
Jak tam?
A dobrze, ale tu macie klimkę fajną.
No właśnie fajnie, tu mamy, zobacz, wszystko tutaj ogarnięte.
Ale chłodno na ten upał.
Ej, w ogóle mega festiwalowy vibe, co?
Jeszcze się okazało, że w ogóle Bambi i Anglosia są gościnnie niezapowiedziane.
O, super.
No, no.
Jedyne klimatyzowane miejsce na całym.
Zapraszamy, możesz się tu rozkładać.
Ale normalnie totalny festiwal, jak Coachella, piach wszędzie.
Tak, tak, tak.
Pierwszy taki twój już taki w pełni legitny festiwal, już taki nie że ekipowy, tylko już taki normalny.
No, ja pierdzielę.
Bo ekipowy to wiadomo, nie?
Cześć, że to ja?
Cały czas, wszędzie.
Będzie dużo ludzi, naprawdę dużo. Tu wejdzie z 10 koła ludzi. La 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 la.
Ki. Jedna z was niech będzie ze mną za sceną, dobra? Najlepiej, żeby trzymać wodę i pomagać i tak dalej, i tak dalej. A jakieś błędy wyłapywać, Werka, za właśnie nagrywaj, bo ja chcę wiedzieć, czy właśnie są jakieś błędy, czy nie ma błędów i tak dalej, i tak dalej.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry! Hello, hello, dzień dobry, cześć wszystkim, cześć. Cześć wam! Cześć! Hej, miło poznać, cześć Halina, cześć. Powodzenia dzisiaj, ja się wzajemnie. Cześć, miło poznać.
Cześć, Karol, miło poznać.
Masz bardzo ładny golden hour na występie, bo byliśmy wczoraj. Więc będzie golden hour. Akurat jest o 18:30.
Dla mnie super, ja jestem bardzo wdzięczna, że w ogóle tutaj gram, więc dla mnie to jest, wiesz.
No właśnie, serio, mega fajnie, no.
Super.
Werka jest taka zadowolona, więc...
No właśnie się śmiałam, bo wiesz co było rok temu? Byliśmy na właśnie evencie i dzisiaj Dawidowi to zrobiłam. Ja mówię tak, i co Dawid? Będę tu grała za rok, życzę ci powodzenia. I go tak dzisiaj poklepałam po ramieniu, mówię tak, ale super. Dawid, a my mamy naszą pirotechnikę, czy i zawsze?
Tak, identyczną.
O, dobra, czas.
Identyczną. Ona nie będzie aż tak spektakularna, bo jeszcze nie będzie tak ciemno, ale jest.
Co cię stresuje?
Mnie?
Mhm.
Czas po prostu. Mnie zawsze czas stresuje, nic innego mnie nie stresuje.
Dobra, ale na próbę będziemy mieć scenografię?
Jest już przygotowana z boczku.
Zamykam oczy. Wszyscy tańczą, gdy to leci o północy.
Nie ma tragedii. Natomiast musisz pamiętać o tym, żeby rozpowietrzać te doły. Jak masz drastyczne zejście w dół, to tam więcej tlenu, nie? Bo ci to ucieka czasami. I nie stresuj się, bo dobrze ci idzie, więc uwolnij bestię i jedziemy.
Dobra.
Oddychać i będzie git.
Dobra. Możemy to wnieść tam trochę głębiej?
Możemy głębiej, tak.
No. Taka i...
Z tego, co ty stoisz na tym na scenie i mówisz, co ci nie pasuje, to ja na tych słuchawkach, które nie są odlewowe, ja słyszę jakby totalnie coś innego niż ty mówisz, że ty słyszysz, nie?
Aha. Okej.
Ten case tego, że ja tam stanę i powiem, to już nie zadziała na takich słuchawkach, ale jak ja słuchałem na słuchawkach czystego twojego wokalu, jak ty śpiewasz, to to nad wodę zajebiście zaśpiewasz, więc ja nie wiem, czy ty słyszysz, czy nie.
Okej, dobra. No tak. To dlatego, że siebie tak mniej słyszałam, a słyszałam bardzo mocno muzę i się po prostu wczułam i oddałam temu, bo tak to wcześniej to miałam takie, a to ja się tak nie będę wychylać, wiesz o co chodzi, nie?
Okej. Okej.
No.
Ja na tym słyszałem jakby twój wokal live jakby po prostu miliard decybeli, zero akapeli i dobrze beat. A ty mówisz, że zero bitu miałaś. Ja jestem jak to ona mówi, <laughs> o co chodzi?
No. No.
Jest 30 stopni, ale odczuwalne na scenie było z jakieś 50. Było tak gorąco, masakra.
I mało czasu.
Ale tylko godzinka na to wszystko, żeby ogarnąć. Trochę mało, ale wszystko będzie super. Będzie najlepszy występ, jaki tutaj będą robić.
Nie możemy się doczekać.
Ja się nie dziwię, że Bambi to ma takie mikroszorty. Naprawdę tak bym się ubrała. Bo jest tak gorąco, ale nie poszła mi dzisiejsza próba. Czuję, że było fatalnie, że ogólnie tancerze jakby nie wyrabiali, ja nie wyrabiałam tańca, w ogóle bo zapominałam. Szczerze mówiąc, na innych próbach to się nie zdarzało. Wokal mógł być wykrzaczony, bo coś jeszcze musieliśmy grać, to układy taneczne nie rozpierdzielałam tego. No kurde, nie ma Julki, nie? Julka akurat choreografka teraz jest w Japonii, <laughs> pozdrawiam cię Jula. Szkoda, że cię nie ma, ale będzie na kolejnych koncertach. Czuć, że Julki nie ma i że po prostu jeszcze nie jesteśmy tak pewni.
Szczerze?
No.
No to jest 50% twoich możliwości. Na pewno. Jak graliśmy w progresji już pod koniec naszej trasy, to tam było dobrze. Tam było dobrze.
Mhm.
Bo byłaś rozśpiewana, bo co tydzień tak naprawdę miałaś i lekcje i śpiewałaś. Było spoko. Tu podejrzewam, po prostu miałaś więcej teraz luzu albo innych rzeczy na głowie. Pewnie nie ćwiczyliście aż tak dużo.
No nie wiem, ja miałem wrażenie, że jak już doszliśmy do nad wodę, to nad wodę już było git, nie?
Przy ostatnim numerze?
Tak.
No.
Już było.
Ostatni numer! Bardzo ładnie Nita śpiewa, bardzo ładnie. Ale mi te żyły wychodzą, kurde, to jest grana. A wiesz co, teraz mi troszkę mi schudła twarz, normalnie, widzisz?
Aha.
Tu, tu, widzisz tu?
Na czole.
No. No to jest masakra.
Siema wszystkim. Mua.
Jak tam, gratulacje?
Dobrze wszystko.
Jak się czujesz?
Wesela? Z czego?
Nie no, wesela to też. Pięknie to wyszło, ale Ibiza to chyba inaczej, co?
Czy Ibizy? A, jesteś pierwszą osobą, która mi pogratulowała Ibizy przed ślubem.
Tak?
Wszyscy mówią, Boże, gratulacje, mówię, o fajnie, no wiem, Ibiza super, spełnienie marzeń. A oni, nie, jaka Ibiza, ślub.
Majusia mi przesyła buziaczki i życzy mi udanego koncertu. Patrzcie, jaka słodka bubuśka. O, w piaskownicy się bawi teraz u dziadku. Ktoś do mnie gada i ja się nagle wyłączam. W ogóle coś niesamowite. Ja dosłownie, ktoś mi coś mówi, ja jestem jeszcze z nim w rozmowie i nagle się wyłączam i robię coś innego. Możliwe, że mam ADHD, ale niepotwierdzone. Cieszę się z tego tak, jakbym już nigdy miała nie zagrać drugiego takiego koncertu. Traktuję to jako taką formę wdzięczności i tego, że muszę po prostu dać z siebie wszystko, muszę się tym cieszyć, bo tak strasznie chciałam rok temu tutaj być i chciałam grać na Maybelline New York Music Stories i to się wydarzyło. Rok później. Rok później jestem tutaj i zaraz wychodzę na scenę. Mega mocno. Słuchajcie, jest akcja taka, że najważniejsze jest ściągnięcie tych rzeczy. Tak, Ola, pamiętaj, nie możemy się styknąć, ty jesteś tutaj ważną postacią. Daję ci ten mikrofon i potem mi go od razu dajesz, dobra? Trzymasz już tak przygotowanego. Pamiętajcie, ściągamy te spodnie i lecimy sobie dalej. Gdyby w razie czego, jakimś cudem nie ściągnęlibyście do końca, to chyba oczywistym jest, że ściągacie i po prostu lecicie, tak? Lecimy, dobra? Dobra. Działamy, nie?
Bawmy się.
Zajebiście będzie. Dajcie siebie wszystko, bawcie się też tym. Pamiętajcie, że kamera też łapie wasze twarze, więc to wszystko widać. Powodzenia. Będzie super, będzie super. Zaraz wyjdę tam do was.
Ważniejsze jest to, że wychodząc dzisiaj na scenę, żebyś pamiętała o tym, żeby nie mieć kompleksów względem innych artystów, bo jesteś już na tym etapie.
Gadka motywacyjna, let's go, bye Kuba. No.
Śpiewaj głośno i się niczym nie martw, po prostu już umiesz co robić, zagrać całą trasę koncertową, a wczoraj w studio dałaś taki popis, że nie mam złudzeń, że będziesz fantastyczna.
Dzięki, Kuba.
Że jeśli ktoś przyszedł tutaj na kogoś innego niż Wersow, to wyjdzie stąd zakochany w Wersow.
Jakie mocny statement, co nie? Kuba umie w przemowy.
Nagraliście to? Oczywiście. Nagrałeś, bardzo dobrze. Podwyżka.
Poszukajmy siebie, jeszcze nie za późno jest. Ale ja, Dawid, nie chcę tam stać, wiesz, 5 minut przed sceną.
Ale my wstamy jutro i idziemy, bo już jest 30 po.
Pokaż chwilę. Dobra, super.
Do zobaczenia. Powodzenia. No.
Widzimy się zaraz.
Trzymam kciuki, słonko, zaraz wbijam tam i rozwalasz. Pięknie wyglądasz.
Zdejmij tapetę, nie pokazuj za wiele, nie wypada.
Nie wypada.
Jak mówiłaś o tej historii z nami.
O.
Mega ładnie powiedziałaś, no i co, się płakałem.
Tak? Dziękuję. Jezu, jak super, już jestem po, ale ekstra, ale ekstra. Powodzenia, w ogóle widziałam cię tutaj sprzed sceny, bardzo ładnie to wszystko wygląda, serio, gratulacje. Postanowiłam sobie, jak tutaj miałam cel, żeby, wiesz, za rok zagrać na Maybelline Music Stories, to powiedziałam do Kuby, <laughs> że za rok będę śpiewać jak Nita.
Bardzo dziękuję. O Boże, serio?
Więc tak, więc będziemy tutaj się kształcić i będziemy tutaj się, wiesz.
To ja za rok chcę tańczyć jak ty.
O, no i dobra, powodzenia, powodzenia, super to wyglądało, naprawdę.
Dziękuję bardzo. Gratulacje.
Dziękuję serdecznie.
Powodzonka, cześć. Gratulacje, słonko.
Super.
Super.
Mamy ekipę
Ciebie bukiet! Jezu, dziękuję, ale pięknie.
Gratulacje, super.
Dziękuję wam bardzo.
Mega.
Pierwsza połowa była średnia, pod wieloma względami. To jest jakby główny problem, bo i wokalnie, i jakby byłaś też na scenie, taka byłaś tak, o, tutaj przyszłam, tu śpiewam, wiesz, co chodzi? Od połowy było już Wera i na przykład nigdy nie dałaś tak w palnik na nie wypada jak dzisiaj.
Tak?
To mi się bardzo podobało.
O.
Tam dałaś palnik po prostu jak nigdy. Fajnie, fajnie.
No, pochwała, żeby zaraz skarcić, czekam.
Ogólnie no były mankamenty głosowe, to nie da się ukryć. Te, które były najgorsze dla odbiorcy, to były te, jak wypadałaś z rytmu. Mniej się to, dużo razy mniej się to zdarzyło niż na próbie, ale się zdarzyło też kilka razy.
Okej.
Aczkolwiek nie było dzisiaj żadnych takich potknięć, które by były, wiesz, centralną klapą i katastrofą. I to jest najważniejsze. Tylko szkoda, że od połowy się, nie wiem, przestałaś stresować, czy whatever, coś w tym stylu, wiesz, o co chodzi?
No, no.
Bo wtedy tam ta druga połowa to już naprawdę fajnie. Szczególnie to nie wypada, naprawdę mi dzisiaj porwało.
Wszyscy tam mówili, że było słychać fajnie, dlatego że to było na żywo i były tylko chórki. Wszyscy myśleli, że będziesz sobie śpiewać, bo leciała. Co nie? Mówiłam, widzicie? Widzicie? Ale świetna!
I'm Anna. Oh, nice to meet you.
You're lovely. You're lovely. Shall we photo?
Yes, yes, of course.
Tracę tyle czasu na drodze do bycia. Ty mnie znasz.
Zrobimy hałas dla wszystkich po kolei, co? Zróbcie hałas dla Wersow! Zróbcie hałas dla jej gościa Friza! Zróbcie hałas dla Janka Rapowanie! I zróbcie jeszcze bardziej hałas dla Sobla!